Na sto procent spora część z Was myśli lub chce założyć własny biznes. Natomiast założę się, że nie macie pojęcia, jak to zrobić lub nie macie pomysłu, czym w ogóle możecie się zająć. Dlatego dzisiaj w tym odcinku podzielę się z Wami, w jaki sposób możecie znaleźć swój idealny pomysł na pierwszy biznes oraz jak to wszystko następnie zmonetyzować. Swoją pierwszą firmę otworzyłem w wieku osiemnastu lat, a sam na siebie zarabiam od szesnastego roku życia. Dzięki tym metodom krok po kroku mogłem dojść do zarobku dwadzieścia lub trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie w przeciągu roku od otworzenia firmy. W tym filmie pokażę Tobie dokładnie, jak to zrobić krok po kroku. Główne błędy początkujących przedsiębiorców są następujące. Przeceniają swój pomysł na biznes, myślą, że ich pomysł jest unikatowy. Dodatkowo myślą, że potrzebują masę kapitału, żeby zacząć, a tak naprawdę pierwszy biznes powinien być prawie że bezkosztowy. Dodatkowo pierwszy pomysł na biznes jest przez nich znacząco komplikowany. To naprawdę nie jest ciężkie i nie musi być ciężkie. Więc w takim razie, jaki w ogóle powinien być pierwszy biznes? Przede wszystkim pierwszy biznes powinien być niemal bezkosztowy. Powinieneś móc się go nauczyć przykładowo z YouTube'a czy inwestując w kilka kursów. W pierwszym biznesie najczęściej powinieneś się skupić na świadczeniu usług. Świadczenie usług to jest poniekąd sprzedawanie czasu za pieniądze, natomiast jest to zdecydowanie najłatwiejsza droga do zaczęcia swojej drogi w biznesie. Zastanów się nad tym, czym jesteś dobry. Może będzie to montaż wideo, może będzie to tworzenie stron internetowych, może to będzie tworzenie grafiki. Jedna z tych rzeczy na pewno wypali i będzie dla Ciebie w stanie zarobić naprawdę dobre pieniądze. Więc zakładając pierwszy biznes, skup się na tym, żeby był on jak najprostszy, żebyś mógł się go nauczyć niemal bezkosztowo i skup się na nauczeniu umiejętności sprzedaży oraz marketingu. Większość najlepszych przedsiębiorców ma za sobą masę nieudanych prób, nieudanych biznesów i ma za sobą masę porażek. To właśnie o to w tym wszystkim chodzi, żeby po prostu ciągle próbować. Biznesy, które odnoszą sukces, rzadko pochodzą z nadzwyczajnego pomysłu. Najczęściej rozwiązują one konkretne problemy ludzi, a ludzie chcą po prostu za to zapłacić. Nie myśl o przełomowym pomyśle na biznes. Skup się na tym, w jaki sposób możesz rozwiązywać problemy ludzi, za które będą w stanie zapłacić tu i teraz. Na samym początku celem w żadnym stopniu nie jest założenie biznesu, który ma odmienić świat. Celem jest nauczenie się tego, w jaki sposób działa biznes, a nauczysz się tego po prostu świadcząc proste usługi. Twoim celem na samym początku powinno być dojście do zarobków pięciu, dziesięciu, piętnastu tysięcy złotych miesięcznie. Dzięki temu będziesz w stanie skalować swój biznes i przykładowo z czasem dorzucić do tego produkty cyfrowe, które zaczną na Ciebie zarabiać jeszcze dwa razy więcej. Więc w takim razie, co trzeba zrobić, żeby to po kolei móc osiągnąć? Jeżeli totalnie nie masz pojęcia, co chcesz robić w życiu, nie wiesz od czego zacząć, to możesz się naprawdę uspokoić.
Większość ludzi tego nie wie. Ja też tego nie wiedziałem jeszcze dwa czy trzy lata temu. Po prostu zacząłem działać w biznesie, zacząłem próbować, zacząłem świadczyć te usługi i dzięki temu doszedłem w końcu do tego, co chcę robić. Sam swoją przygodę zaczynałem od robienia ankiet internetowych, za które dostawałem na przykład dwadzieścia centów za dziesięć minut poświęconego czasu. Następnie przeszedłem do tworzenia grafiki. Próbowałem otworzyć sklep internetowy, aż w końcu doszedłem do tego, co robię aktualnie, czyli tworzenia stron internetowych. To właśnie ta umiejętność pozwala mi na zarabianie dwudziestu, trzydziestu czy czterdziestu tysięcy złotych miesięcznie. Warto się zastanowić, czy posiadasz jakąś szczególną wiedzę, którą możesz zmonetyzować tu i teraz. Jeżeli przykładowo cały czas się uczysz, to może jesteś szczególnie dobry z jakiegoś przedmiotu. Może jesteś w stanie udzielać korepetycji online, za które będziesz brał czterdzieści, pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt złotych za godzinę. Udzielanie takich korepetycji przez cztery tygodnie w miesiącu może dać Ci już dodatkowe tysiąc złotych. A z czasem możesz to skalować, skalować i skalować, aż w końcu zbudujesz na tym po prostu pełnoprawny biznes. Skup się dodatkowo na tym, aby nauczyć się umiejętności wysokodochodowych. Czym w ogóle są w takim razie te umiejętności wysokodochodowe? Umiejętności wysokodochodowe to są takie umiejętności, które pozwolą Tobie na zarobienie powyżej dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie. Skup się na nauczeniu umiejętności, których aktualnie naprawdę potrzebuje rynek. Przykładowo, aktualnie powstaje masa osób, które budują swoje marki osobiste, więc pojawiło się masa montażystów wideo, którzy po prostu tworzą dla nich rolki. Dodatkowo w czasie pandemii był wielki boom na tworzenie sklepów internetowych. Więc wiele osób nauczyło się tworzenia takich sklepów i zgarnęło naprawdę na tym grube pieniądze. Zacznij się kształcić za pomocą bezpłatnych materiałów, które pomogą Tobie dojść do chociażby podstawowej wiedzy, którą będziesz w stanie zmonetyzować. Jeżeli przykładowo nie wiesz, w jaki sposób możesz zacząć z montażem wideo, wpisz po prostu w Google'a i znajdź jakiś bezpłatny poradnik, dzięki któremu będziesz się w stanie tego nauczyć. Osobiście sam się nauczyłem tworzenia stron internetowych dzięki jednemu tutorialowi na YouTubie. Następnie to już była po prostu praktyka. Zacząłem tworzyć strony internetowe dla klientów, zacząłem ich pozyskiwać za pomocą grup na Facebooku. Za swoją pierwszą stronę internetową zarobiłem bodajże sześćset złotych. Aktualnie moje stawki zaczynają się od pięciu do sześciu tysięcy złotych w górę. Sam widzisz, jaki przeskok można zrobić na przestrzeni dwóch, dwóch i pół roku robienia czegoś. Pamiętaj o tym, że istotą bycia przedsiębiorcą jest to, żeby rozwiązywać realne problemy Twoich klientów. Więc w takim razie, w jaki sposób w ogóle znaleźć te problemy i w jaki sposób wiedzieć, które problemy są największą bolączką? Skup się na tym, że eliminując problem, który jest najbardziej bolący dla Twojego klienta, zarobisz najwięcej. Pamiętaj o tym, że rozwiązywanie problemów ludzi to nie jest wymyślenie czegoś przełomowego.
Możesz coś zrobić szybciej, możesz coś zrobić dokładniej, możesz coś zrobić lepiej lub po prostu dać klientom wartość dodaną. Teraz polećmy na konkretnych przykładach. Możesz być montażystą wideo, który specjalizuje się w montażu TikToków lub rolek. Dzięki temu rozwiązujesz problem klienta, którym jest to, że inni montażyści nie rozumieją specyfiki tego, w jaki sposób takie filmy się tworzy. Pamiętaj, że to jest tylko przykład. Takie coś możesz przełożyć na dosłownie każdą branżę. Skup się na tym, w jaki sposób możesz się wyróżnić i w jaki sposób możesz dostarczyć wartość dodaną klientowi. W taki sposób zbudujesz swój pierwszy biznes dużo szybciej oraz będzie on dużo bardziej dochodowy. Założenie własnej firmy nie jest łatwe. Szczególnie na samym początku największe problemy mogą sprawiać podstawowe rzeczy. Największym problemem w Twojej przygodzie biznesowej może być pozyskiwanie klientów. A ten problem można bardzo łatwo rozwiązać. Skup się na tym, aby dostarczać po prostu tym klientom wartość, skup się na tym, aby rozwiązywać ich realne problemy oraz skup się na tym, aby zrozumieć, jak po prostu działa biznes. Z wielu z Was pewnie w tym momencie szuka wymówek. Nie wiem, nie umiem, nie potrafię, nie wiem, jak zacząć. Nikt nic na początku nie wiedział. Mógłbym w tym momencie sprzedać Tobie jakiś kurs z zakresu budowania pierwszego biznesu, ale tego nie zrobię. Natomiast przygotowałem dla Ciebie coś naprawdę zajebistego i totalnie bezpłatnego. W przypiętym komentarzu oraz w opisie znajdziesz link do odebrania bezpłatnej checklisty pomysłów na pierwszy biznes. Znajdziesz tam dziesięć pomysłów z dokładnie opisanymi umiejętnościami, które musisz posiadać, aby dany biznes wystartować. Znajdziesz tam opisane wady, znajdziesz tam opisane zalety każdego z tych biznesów. Przeanalizuj ją sobie na spokojnie. Wybierz najlepszy pomysł na pierwszy biznes dla siebie i po prostu zacznij powoli i systematycznie działać, a naprawdę po kilku miesiącach zobaczysz zajebiste efekty. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie wartościowy, zostaw poniżej suba oraz łapkę w górę, a ja będę dla Ciebie publikował takie filmy regularnie dwa razy w tygodniu, żeby móc Tobie dostarczać wiedzę na temat otwierania swojego pierwszego biznesu. See ya!